To w ogóle nie ma energii. To w ogóle jest bez sensu robić. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie ten czad, ta moc. Brykiet zrobiony własnoręcznie. Tu akurat brykiet pana Darka i mój brykiet. Niesamowita energia, niesamowita moc. Wigo Serwis TV, dzień dobry Państwu. Drodzy Państwo, dzisiaj drugi film poświęcony temu niesamowitemu produktowi. To jest brykiet z pyłem węglowym zrobiony przez pana Darka z Wągrowca. Zawartość pyłu węglowego między 20 a 30%. Już robiłem test spalania na poprzednim filmie. Zobaczcie, wejdźcie na mój kanał, tam jest. I moi drodzy, to jest niesamowity produkt. Ja nigdy takiego brykietu nie zrobiłem i z ogromną przyjemnością zrobię po raz drugi test spalania. Ale dlaczego robię to po raz drugi? Dlatego, drodzy Państwo, bo piszecie w komentarzach, że chcę Was oszukać, bo nie pokazałem komina, a z komina pewnie wylatuje ogromna ilość dymu. Ktoś tam pisał, że komin pewnie zaraz zasyfiany cały, że trzeba pewnie po jednym paleniu wołać kominiarza. Moi drodzy, nie. I dzisiaj Wam udowodnię, że komin praktycznie bez śladu spalania. To znaczy nie będziemy wchodzić na dach, ale komin zobaczycie, czy się dymi, czy nie. Pan Darek jest bardzo zmartwiony Państwa komentarzami. Mówi: panie Witku, niech Pan pokaże tym niedowiarkom, że rzeczywiście nie wylatuje nic z komina. Ja rozmawiałem z panem Darkiem. Pan Darek przysłał mi kolejne kostki, ale dzisiaj wykorzystam tylko 6, 3 sobie znów zostawię, bo będę robił test spalania w moim piecu rakietowym. Zobaczymy, jak tam się pali taki brykiet. Pan Darek dzwonił do mnie i mówi: panie Witku, jestem zmartwiony tymi komentarzami, a ja mówię do pana Darka: panie Darku, ja jestem tą tarczą ochronną, na której skupiają się te wszystkie negatywne komentarze. Niech pan się nie przejmuje, niech pan robi swoje. Dobra, koniec gadania. W kominku pali się w tej chwili karton i drewno, czyli taka podstawowa rozpałka. Jak to wszystko zamieni się w żar, za chwilę dołożymy kostki brykietowe pana Darka, ale że wykorzystam 6, a chciałbym zrobić pełen załadunek kominka, to do tego dołożę jeszcze mój brykiet z tamtego roku, bo ja w tym roku byłem monotematyczny i robiłem brykiet tylko z kartonu, z papieru i z trocin. A to są jeszcze pozostałości mojej zeszłorocznej produkcji. Brykiet z liści, który na pewno kopci, na pewno kopci według Was. Brykiet z papieru, trocin i słomy. Ten jest z liści, a ten jest ze słomy. To też na pewno kopci. No i brykiet ze zrębkami. No i jak się zmieści, to wsadzimy sam brykiet z papieru. To wszystko, co jest w tym kartonie, załadujemy zaraz do kominka i zobaczymy, jak się pali i zobaczymy, jak kopci. No dobrze. Więc zobaczcie. O, tak to zostawię. To się ładnie dopali za chwilę. I wrzucamy.
Brykiet pana Darka. Tu z boku dołożymy ten duży brykiet mój z papieru. A tu mamy mój brykiet ze słomy i z liści. A co? I tu do tyłu damy jeszcze brykiet pana Darka. A co? Niech będzie. No i co? Ten ze zrębkami, a może gdzieś tu z boku damy, może też się zapali. Pełen załadunek. Zaczynamy. No dobra, jak widzicie, brykiet się pali. Idziemy zobaczyć na dach, czy leci dym z komina. Jesteśmy w tej chwili na balkonie i już Wam pokazuję komin. No i co? Leci dym? Bo ja tu nie widzę. Jak podnoszę telefon do góry, to nie widzę. Zimno w Poznaniu, -3. No ale powiedzcie, leci ten dym? Jest zadymiona cała ulica? Będą zaraz jakieś problemy w związku z tym, czy nie? Mam nadzieję, że mi napiszecie. Wracamy do kominka. Okej, ostatnio ktoś napisał, dlaczego nie pokazałem pirometrem, jaka jest temperatura takiej kostki. Więc zobaczcie, skierowałem pirometr na kostkę. Nie na ogień, tylko na kostkę. Jest 305 stopni. A na tą kostkę, zobaczmy, też mniej więcej tak samo, 305 stopni. Oczywiście tutaj jest wynik przekłamany, bo częściowo chyba pobiera też temperaturę ze szyby, nie wiem jak to wygląda, ale około 305 stopni to jest skierowany na brykiet pana Darka. No dobrze, powiem krótko. Jeśli wasz brykiet się nie pali, to przepraszam bardzo, ale popełniacie jakiś błąd. Jeżeli uważacie, że taki brykiet nie daje energii i zakopci całą okolicę, no to niestety mylicie się. Panie Darku, dziękuję za brykiet. Mam nadzieję, że może będzie ktoś taki, kto się wreszcie przekona. Nie namawiam nikogo do robienia brykietu, absolutnie. Jeśli nie macie takiej potrzeby, to nie róbcie. Lepiej kupcie drewno, kupcie węgiel i tak dalej, ale są tacy, którzy robią i są tacy, którzy z tego powodu są zadowoleni. Ja wiem, lepiej ten czas spędzić na przyjemnie w gronie rodzinnym, I zamiast babrać się, tak jak mówicie, z tym brykietem. Ja to wszystko rozumiem. Okay. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie zamieścić komentarz na temat tego brykietu, to bardzo proszę. Obojętnie, czy będą komentarze negatywne, czy pozytywne. Jestem ciekawy, jakie jest wasze zdanie. Może przekonałem was tym, że rzeczywiście z komina nic nie wylatuje, ale znając życie, na pewno napiszecie, że to jakoś jest zmontowane i że to nieprawda. Chociaż myślę, że nie. Pozdrawiam z Poznania, z zimnego, ale słonecznego Poznania. Cześć!